Cześć wszystkim, witam w kolejnym vlogu. Co będziemy robić, to zaraz się dowiecie. Tutaj macie o siewniczek Poznaniak przygotowywany do sezonu. Dlatego chwilowo stoi na dworze. Tak to wygląda. Tabliczki tu cholera nie ma. Ktoś, nie wiem, zerwał czy coś tej wysiewu, ale to sobie tam dorobimy. Tu kółko, wszystko działa. Powymieniałem parę tutaj też rzeczy, te sprężynki, nie sprężynki i tak dalej. A reszta no to jest dobra. Będzie z tego film, tylko jeszcze nie teraz. A my dzisiaj to się zajmiemy tak krótko. Pokażemy sobie, no, pompowanie yy, do tego zbiornika z wodą. Musimy dopompować powietrza. Kompresor mi wysiadł niestety. Dlatego, jak wiadomo, trzeba się ratować sześćdziesiątką. Więc co? Palimy prądzik. No i zobaczymy. No, teraz to wiadomo, ciepło jest, to traktor od strzału pali. Dobra, widzimy się tam na, na miejscu. No i sobie weźmiemy powietrza, będzie dopompowywać tutaj. Jak to się robi? Wyjaśnimy. Mamy tutaj ten odolejacz. Ściągamy tą śrubę motylkową. No jeszcze mi spadła. Tu. I w to miejsce wkręcamy przewód z taką samą śrubą motylkową.
Kamil, żaden ten,
Co?
żadna ta opona nie pasuje?
No z tych opon to nie. Masz, idź pompuj.
No dobra.
Się poplątało to cholera. Jezu. Co to używał ostatnio? Nie, tak, tak. Trzeba, trzeba spokojnie. A tam w ogóle powietrza nie ma?
Jest, ale mało.
A kiedy się kompresor kupi? Ja się pytam.
Ten naprawi.
Ten to już się nie nadaje. Albo sześćdziesiątką pompować cały czas. Masz ten przewód.
Za chwilę.
Ja odpalę. Palimy sobie. Takie możliwie jak najniższe obroty trzeba ustawić, żeby sprężarkę włączyć. A włączamy tutaj. Wyciąga się i wciska. Leci powietrze? Gazu? Nawet słychać, jak sprężarka pracuje. O! Piękny dźwięk sześćdziesiątki.
A ile tu nabić musi?
Gdzie tu jest woda?
Co?
Gdzie tu jest woda?
Nie, a tu powietrza pokaż leje.
Do dwóch atmosfer. Gdzie tu jest woda? Odciąg.
To dopuść.
Wyłącz na razie.
No już?
Nie, na razie wyłącz. Marek! Idź tam na trójkę odpowietrzysz, bo ty tam. Ja tu pójdę na, na jedynkę i na czwórkę. Wyłącz na razie.
Dobra. A właściwie to można cały zgasić. I powietrze mnie gdzieś syczy. A, to jest tego od czujnika. Ja to odkręcałem ostatnio. Cholera, źle skręciłem. No i trzeba będzie poprawić.
No, to mniej więcej tak to wygląda, bo to ktoś kiedyś chciał, żeby mu pokazać yy, sprężarkę. To pokazaliśmy, jak się pompuje, a działanie tej całej instalacji pneumatycznej, która się tutaj znajduje, tylko muszę tą sprężynkę założyć, taką, to jest taka sprężyna do tych hamulców, to pokażę przy okazji. Jak będziemy mieli jakąś przyczepę podczepioną czy coś, to wam omówię zasadę działania. No, a teraz to będzie wszystko. Mówiłem, że to będzie taki krótki film tylko, żebyście sobie zobaczyli. Więc na razie i cześć.